No tutaj widzimy, że już powoli, powoli będziemy tutaj startować. Jeszcze ostatnie e, przygotowania. Każdy punkt, każdą, e, każdą wioskę, każdy dom. Proszę zwrócić uwagę, e, pododdziały Armii Czerwonej razem z żołnierzami Wojska Polskiego e, wkraczają do jednej z miejscowości w Rzeszy Niemieckiej. Jadą powoli. Dlatego też żołnierze, będąc na terytorium wroga, musieli zachowywać czujność, bo nigdy nie, nie wiadomo było, z której strony pójdzie ostrzał, z której strony może ich wróg zaatakować. Najprawdopodobniej uznali, że teren jest bezpieczny, zatrzymali się gdzieś tutaj w okolicznych zaroślach, żeby też nie być wystawionym bezpośrednio na ostrzał, ale żeby też zamaskować sprzęt, który, który mają. Pomimo że wojna chyliła się ku końcowi, ginęły jeszcze setki tysięcy żołnierzy na froncie, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Także e, proszę sobie wyobrazić, jaka to była też skala konfliktu, ale jaki też ten konflikt był niezwykle, niezwykle e, krwawy. Z innej strony miejscowości e, pojawił się pododdział niemiecki, e, opóźniający, które, e, które miały spowolnić pochód e, czołówek, e, czołówek radzieckich. No, tutaj mamy też e, kolumnę, może to zbyt dużo powiedziane, ale mamy rzut e, zmotoryzowany, e, mamy też e, cywilów, no bo proszę Państwa, wojną, woj, wojna wojną, ale ludzie jakoś musieli funkcjonować. Mamy też sanitariuszkę, mamy też e, kobietę, która prawdopodobnie jest mieszkańcem e, danej miejscowości. Widzimy też e, pojazdy, należy tutaj nazwać, e, charakteryzowało to do siebie, że one bardzo szybko mogły przeprowadzić natarcie, ale równie szybko mogły się wycofać. E, dlatego też to była skuteczna broń. Broń o tyle skuteczna, o ile ma się paliwo. Wojna tak wygląda, że czasami przeciwnik bardzo, bardzo szybko przemieszczały się te oddziały. Nie było jednej linii frontu takiej sztywnej jak podczas pierwszej wojny światowej. Ten front był naprawdę płynny i poszczególne pododdziały, czy to rosyjskie, czy niemieckie, potrafiły jednego dnia naprawdę kilkadziesiąt kilometrów. Maskują się, przyjmują pozycje tutaj strzeleckie. Jak już Państwu wspomniałem, z pewnością, albo przynajmniej nie dopuścić do tego, aby poszczególne tutaj miejscowości, ale przede wszystkim o szlaki komunikacyjne, o innych tego typu roślinach. Jak świat światem armie przemieszczają się drogami. I, i Ukraińcy, i Kazachowie, i tak naprawdę życie codzienne, mimo wszystko, mimo takiej brutalności konfliktu, mimo najprawdopodobniej one też nie są świadome, że tak naprawdę tutaj spacerują, ale nikt im też tego nie zabraniał, to, to, to tego miasteczka. O, proszę zobaczyć, jaka reakcja. Zauważyli chyba, że e, tutaj białogłowy gdzieś. Wojna wojną, ale krew nie woda, proszę Państwa. No, tutaj natury ludzkiej nie da się, nie da się oszukać. No, żołnierze walcząc w okopach i widząc na co dzień same męskie twarze, no widząc tutaj uśmiechnięte, piękne kobiety, po prostu Odreagowali, podeszli do nich po to, żeby spędzić z nimi e, chociażby tutaj kilka chwili. Proszę teraz spojrzeć, co tu się dzieje. No i tak jak wspomniałem, właśnie w tej miejscowości czaili się tutaj Rosjanie, o czym nie wiedzieli, ani, ani cywile, <clears throat> ani tym bardziej ta dwójka zbłąkanych żołnierzy niemieckich. E, co teraz się dzieje? Tak jak wspomniałem, ten konflikt był niezwykle brutalny. Zarówno żołnierze Armii Czerwonej nie brali do niewoli, e, często nie brali do niewoli Niemców, zwłaszcza pojedynczych. Proszę. A tak jak powiedziałem, niestety ta dwójka tą chwilą beztroski, tą swoją nonszalancją przypłaciła życie. Tak wyglądał ten konflikt. Pojedynczy żołnierze wroga e, napotkani gdzieś przez Armię Czerwoną, przez Rosjan, bardzo często kończyli e, to spotkanie, chociażby tutaj Wielkopolski. Jest wiele jeszcze grobów anonimowych żołnierzy, którzy w ten sposób stracili życie. Ale oto e, chyba gdzieś e, żołnierze niemieccy usłyszeli strzały i wysłali na rekonesans, na, na zwiad, czysta zwykła rutyna. Ale gdzieś tutaj zwiad e, <clears throat> jednak wypatrzył e, gdzieś wroga, gdzieś e, w oddali padł strzał. E, także oni już wiedzą, że w tej miejscowości e, czai się pododdział armii rosyjskiej. Szybko odpalili maszynę, weszli na nią i jadą w tej chwili e, do swojego zgrupowania, do swojego budynku i przekazują e, informacje o tym, co zauważyli, o tym, co zaobserwowali, gdzie wróg jest. Gdzieś pojawia się, proszę Państwa, lotnictwo. Tak, proszę Państwa, armie polowe, armie polowe wspomagało lotnictwo, zarówno jednej i drugiej strony. E, gdzieś tutaj przeleciał samolot też prawdopodobnie rozpoznawczy e, i zrzucił, zrzucił e, tutaj też ładunki, które w tej chwili wybuchają. Tutaj e, litości. Inaczej walczy się gdzieś na stepach dalekiej Rosji, a inaczej walczy się e, broniąc dostępu do swoich domostw, domostw broniąc dostępu i chroniąc gdzieś swoje rodziny. Strona rosyjska rozpoczyna ostrzał, prawdopodobnie tutaj próbuje strzelać w niemieckie pozycje albo w jakiś sposób je tutaj oznaczyć, trafić, ale, ale jaką tutaj mamy sytuację po stronie, po stronie niemieckiej? Proszę spojrzeć, żołnierze Wehrmachtu sprzedają swojego oficera, a to jest nie byle jaki oficer, bo żołnierz ten walczył w formacji, która nazywa się Waffen S S. On jest w stopniu Untersturmführera. I tak, im bliżej było końca wojny, tym żołnierze Wehrmachtu, zwykli żołnierze, sprzedawali oficerów Waffen S S, którzy byli znienawidzeni zarówno e, przez stronę niemiecką, jak i przez stronę rosyjską, przez stronę niemiecką dlatego, że to często oni wydawali rozkazy dla wszystkich dezerterów i defetystów, e, albo tych, którzy uchylali się od walki, żeby ich rozstrzelać. Dlatego też tutaj ci żołnierze nie patyczkują się z tym oficerem e, Waffen S S. E, I Proszę, proszę zobaczyć, w jaki sposób go brutalnie traktują. I prawdopodobnie go tutaj teraz przekażą stronie, stronie rosyjskiej za jakieś tutaj chwilowe porozumienie czy za zawieszenie broni. Także wydadzą go w ręce rosyjskie. Rosjanie byli jeszcze bardziej uczuleni na żołnierzy Waffen S S z tego względu, że do, dopuścili się niesłychanych zbrodni na ludności cywilnej Związku Radzieckiego i też tutaj brutalną kartę zapisali w historii Polski. Tym bardziej, że zauważyli, że żołnierz ten posiada jeszcze odznakę, za którą otrzymał za walki z tak zwanymi bandami, czyli wszystkimi partyzantami. Proszę spojrzeć, co, co się tutaj dzieje. Wściekłość i brutalność tej sytuacji, ale też nienawiść dla, tej, dla żołnierzy tej formacji była tak wielka, że żołnierz rosyjski oblewa benzyną, próbuje oblać benzyną tego żołnierza i prawdopodobnie chcą go spalić żywcem. Proszę Państwa, to nie jest nic naciągane, takie, takie sytuacje miały miejsce na froncie wschodnim, takie sytuacje miały miejsce podczas tej wojny. Trudno sobie wyobrazić stopień brutalności i, i, i tego, co człowiek może drugiemu człowiekowi spotkać, ale takie były niestety, niestety realia. Oficer Waffen S S pożegnał się z życiem. <clears throat> Nie doszło do jego spalenia. Któryś z żołnierzy czerwonoarmistów prawdopodobnie się ulitował nad nim i po prostu dobił go strzałem w tył głowy. Ale w tym momencie wojska rosyjskie ściągają maskowanie swojej armaty. Na to pododdział e, czy, czy grupa żołnierzy niemieckich zbliża się gdzieś e, od boku e, dla, dla Rosjan. E, mają ze sobą e, wyrzutnię typu Panzerschreck, którą będą próbowali uciszyć rosyjską e, artylerię. Proszę zobaczyć, jeden z żołnierzy niemieckich przyjął już tutaj pozycję strzelecką. E, za chwilę, jak namierzy tylko cel, będzie próbował e, uciszyć tą artylerię e, i tym samym pozbawić e, największej siły rażenia tutaj wroga. Gdzieś poszedł, e, poszedł jeden ładunek, został wystrzelony. E, e, czy tutaj trafił w artylerię rosyjską? E, trudno powiedzieć. Być może za chwilę powtórzy jeszcze raz e, swój strzał z, z dalszej walki. Proszę zobaczyć, idzie e, chłop czarnego e, bronią strzelecką, bronią osobistą, którą tutaj posiadają, więc poniekąd e, wojska niemieckie mają e, ułatwione zadanie. Są na swoim terenie, który znają e, bardzo dobrze. Jeżeli tylko dobrze zaplanują atak, to prawdopodobnie mogą tego wroga wyprzeć. Zresztą gdzieś pierwsze, pierwsze motory już są uruchamiane. Niemieccy rzucają race, świece dymne, także maskują oni tutaj podejście, swoje podejście do ataku. Z pełną siłą zaatakować zaskoczonych żołnierzy wojsk rosyjskich. Proszę zobaczyć, Poszczególni żołnierze jeszcze mają maskowanie. Gałązki z drzew, gałązki gdzieś tutaj z krzewów rozległy. Tutaj drużyna wojsk niemieckich, tutaj pododdział otrzymał rozkaz do natarcia na bezpośrednie pozycje rosyjskie. Niemcy atakują w różnych tutaj kierunkach. Nie idą zwartą grupą, idą tyralierą, czyli takim szykiem luźnym, bo wiadomo, zwartej gru-, zwartą grupę łatwiej trafić, łatwiej unieszkodliwić niż rozproszonych żołnierzy. E, oni poruszają się tak, tak naprawdę skokowo. Proszę zobaczyć, e, kilka, kilkanaście kroków przebiegają, e, przebiegają, wszyscy siadają na siebie, na, na, na ziemię. I w tej chwili namierzają Rosjan i rozpoczyna się regularna walka. Jedni i drudzy żołnierze strzelają do siebie tym, tym co mają. Nerwy na polu bitwy powodują to, że często zacinają się zamki, gdzieś wylatują magazynki. Proszę Państwa, to jest ogromna adrenalina, ogromny stres, bo przecież w takiej walce można bardzo szybko zostać rannym, ciężko rannym, można utracić życie, a można dostać się do niewoli. Proszę bardzo, kolejna drużyna z pancem średnim, z pancem zbliża się do wojsk rosyjskich. Ładują w tej chwili swoje rusznice przeciwpancerne, namierzają cel i będą atakować przeciwnika, będą próbować e, zrobić mu jak największą e, tutaj krzywdę. Podjeżdżają również e, motory, które mają karabiny maszynowe na swoich tutaj koszach zamontowane. Proszę zobaczyć, jak dynamicznie rozwija się walka. Z każdej strony nacierają wojska niemieckie. Rosjanie są praktycznie otoczeni, niewiele mają pola manewru, jest manewru. Utracili swoją, swój największy atut w postaci artylerii. I tak, tak niestety ta walka musiała się zakończyć. Po prostu wojska niemieckie, mając dużą przewagę w tej chwili nad przeciwnikiem, wzięli ich do niewoli. Rosjanie nie mieli wyjścia, albo musieli się poddać. Tak naprawdę, proszę zobaczyć, mają ręce wysoko w górze, niektórzy jeszcze trzymają karabiny nad, nad głowami i tutaj żołnierze niemieccy, niemieccy biorą ich do niewoli. Jaki będzie finał tej całej historii, za chwilę się Państwo dowiecie, ale prawdopodobnie to dla tych Rosjan, dla tych żołnierzy rosyjskich skończy się równie tragicznie, jak przed chwilą dla złapanych żołnierzy niemieckich. Wojska niemieckie również nie traktowały humanitarnie żołnierzy rosyjskich. Bardzo często też ich rozstrzeliwali, brutalnie przesłuchiwali i po prostu nie brali, nie brali też jeńców. Inaczej traktowali wojska alianckie, a inaczej Rosjan, których, których uważali po prostu jako gorszy gatunek ludzi, jako, jako podludzi, jako bandę po prostu dzikich hord azjatyckich. Proszę zobaczyć. Wzięli ich do niewoli, kazali im klęknąć. To wszystko wskazuje na to, że za chwilę będziemy świadkami po prostu wykonania na nich wyroku śmierci, egzekucji. I prawdopodobnie tak się zakończy druga wojna światowa dla tych żołnierzy wziętych tutaj do niewoli. Jeszcze oczywiście rutynowe Przeszukanie, czy nie są to oficerowie, czy też nie mają przy sobie jakichś dokumentów bądź innych rzeczy, które z punktu widzenia oficerów mogłyby stanowić tutaj cenne informacje o, na temat położenia wojsk. No, to nastąpiło przeładowanie broni, żołnierz podnosi M P czterdzieści do góry i proszę Państwa, finał tej potyczki, finał tej batalii był taki, że wzięci do niewoli Rosjanie zginęli śmiercią tragiczną, rozstrzelani przez wojska, wojska niemieckie. Proszę Państwa, jak Państwo widzieliście, trochę tutaj wydarzeń się działo, trochę było wybuchów, trochę było amunicji. Niemcy zostali panem tej miejscowości, utrzymali tą miejscowość tutaj w ryzach. Teraz następuje też sprawdzenie dalszego terenu, czy gdzieś po prostu po chałupach, czy po, po innych zakątkach tego, tej miejscowości nie ukrywają się jeszcze jacyś soldaci wojsk rosyjskich, ale wychodzi na to, że wyparli ten zagon wojsk rosyjskich. Teren jest bezpieczny, dlatego też wojska niemieckie, teraz żołnierze niemieccy będą powoli rozchodzić się znowuż na swoje pozycje wyjściowe. Znowu do punktu tutaj wyjścia, z którego e, zaczynali całą operację. Proszę zwrócić jeszcze raz uwagę na ich młode twarze, na ich młode rysy tutaj twarzy. Dowódcy e, odmaszerowali teraz, e, sprawdzą jeszcze, jeszcze tutaj sprawdzą e, pole bitwy. Jak Państwo widzą, część innych żołnierzy niemieckich podeszła e, odłupać fragment e, i e, przesłać do sztabu, aby odnotować, e, że żołnierz takiego i takiego imienia e, po prostu poległ, żeby można było go udokumentować e, jego, jego śmierć. Proszę Państwa, tak naprawdę dobiegliśmy do końca naszej tutaj inscenizacji.